Dzień dobry, witajcie serdecznie. Dzisiaj parę słów o tym, jak stworzyć naturalne perfumy, bo jeśli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam Was do ostatniej rolki i tej jeszcze poprzedniej na temat oleju bazowego, ale też na temat nut zapachowych, które wszystkie prowadzą właśnie do tego, jak stworzyć swoje własne, indywidualne, jedyne, wyjątkowe, dopasowane w 100% do nas perfumy z olejków eterycznych, czyli w 100% naturalne. I dlaczego to jest tak ważne? Dlatego, że większość perfum, które mamy dostępne do zakupu, <laughs> to są perfumy, które zawierają syntetyki, a to naprawdę nie jest dla nas zdrowe i bardzo często po prostu rozregulowuje nasz organizm. Więc co zamiast, bo lubimy zapachy, lubimy się nimi otaczać, one dają nam też dużo czasami takiego ciepła w takiej temperaturze, jaką mamy, w aurze pogodowej, czasami dodają nam energii i ten zapach jest ważnym elementem naszej codzienności, chociaż czasami myślę, że go też o nim zapominamy. Więc co zamiast tego, co możemy kupić w sklepie, w drogerii, nie wiem, <laughs> w innym sklepie, gdzie są dostępne perfumy. No właśnie, olejki eteryczne są tutaj świetnym rozwiązaniem i co jest najfajniejsze w tym wszystkim, to jest to super proste do stworzenia. Warto oprzeć się na swojej intuicji, warto zaufać swojemu nosowi, bo on naprawdę wie doskonale. Więc jeżeli macie już olejki eteryczne, to po pierwsze, to co jest ważne, to jest to, jaka jest ich jakość. Czy te olejki są przebadane, czy macie dostęp do wyników tych badań, czy producent faktycznie dobrze je bada. Ja, jak wiecie, myślę, a jeśli nie wiecie, to już mówię Wam, ja używam olejków doTERRA, są one z nami ponad już 4 lata, grubo ponad 4 lata i wiem, że każda buteleczka, każdy olejek, każda jego partia jest sprawdzona przez bardzo rygorystyczne testy i ja mam dostęp do wyników tych badań. To jest super, super istotne. Dobra, czyli pamiętajcie, że jakość jest ważna i do stworzenia takich perfum możemy je zrobić na alkoholu. Ja osobiście robię je na oleju. Ja mam tu olej ze słodkich migdałów. Dlaczego na oleju, nie na alkoholu? Raz, jest to zdecydowanie <laughs> łatwiej dostępne. Dwa, moje dzieci bardzo lubią tworzyć swoje własne mieszanki i są one czasami ekstremalnie wybuchowe i niektóre pachną selerem. Ale trzy, takie perfumy stworzone na bazie oleju roślinnego, czyli tak zwanego oleju bazowego, i to dwie rolki dalej, to są, słuchajcie, one są bardziej trwałe, ten zapach jest bardziej trwały, ale jest jeszcze jedna wielki plus. To jest to, że olej bazowy wspiera naszą skórę. Możemy sobie dobrać odpowiedni. Ja właśnie lubię migdałowy, lubię olej arganowy i bardzo lubię olej słonecznikowy. Fajnie jest właśnie zdobyć takiej dobrej jakości ten olej słonecznikowy. Olej słonecznikowy Bardzo często używam, kiedy tworzę coś bardziej na twarz, ale do perfum olej migdałowy będzie doskonały. Fajnie sobie wybrać ten taki niepachnący, ale ten taki, który też ma delikatny zapach, będzie ok. Dobra, jak to się robi? Słuchajcie, każde zapachy, czy to będą syntetyczne, czy naturalne, one mają te swoje nuty zapachowe. Olejki eteryczne mają tą przewagę <laughs> nad elementami, nad tymi składnikami syntetycznymi, że po prostu wspierają nasze zdrowie, jeśli są faktycznie terapeutycznymi, certyfikowanymi, przebadanymi, dobrej jakości olejkami. Olejki doTERRA takie są i dlatego one są u nas w domu. Jak to zrobić, jak to dobrać? To, co powiedziałam na początku, ufajmy swojemu nosowi i takie perfumy naprawdę to może być zwykły jeden olejek, nie wiem, z dzikiej pomarańczy, który na tą pogodę, przy tej <clears throat> naszej uroczej aurze będzie nam poprawiał samopoczucie, będzie nas wspierał, będzie w ogóle trochę takim przeniesieniem się w ten obszar słońca, wiecie, ciepła. Ja zawsze jak otwieram dziką pomarańczę, to czuję się, jakby mnie ktoś po prostu teleportował do sadu tam w gorącej Hiszpanii. Więc można zrobić tylko z jednym olejkiem, jeśli nie chcemy gdzieś tam wydziwiać, ale możemy pozwolić się ponieść fantazji, pozwolić sobie trochę wejść w taki proces tworzenia i to jest bardzo przyjemne i z tego zawsze wychodzą świetne mieszanki. Dobra, więc jak to zrobić? Przede wszystkim, jeśli macie olejki, wyciągnijcie je przed siebie, najlepiej wszystkie, jakby nie ograniczajmy sobie. Jeżeli macie tylko parę, no to oczywiście, jeżeli macie jakąś większą ilość, też możecie tam sobie zrobić taki właśnie, taką burzę mózgów przy tworzeniu. Ale to, co jest najważniejsze, to zanim zaczniemy wymyślać, który jaki, najpierw sobie pomyślmy o intencji, co chcemy sobie dać, albo co chcemy dać osobie, jeżeli to są perfumy, które tworzymy na prezent, co chcemy dać osobie, żeby stworzyć takie perfumy. No właśnie, to jest ważny element, to też nam pozwoli trochę wejść w poczucie swojego ciała, osadzenie gdzieś tej intencji, zatrzymanie się na chwilę. Ale ważna rzecz, o której nie powiedziałam, a chciałam Wam powiedzieć, że oprócz tego, że potrzebujemy olej, oprócz tego, że potrzebujemy olejki, to jeszcze, moi drodzy, potrzebujemy tak zwanej buteleczki z kulką, dlatego że tak jest najlepsze, jeśli chodzi o takie właśnie perfumy na bazie oleju. Widzicie, one są różne. Ja mam takie, mniejsze, większe, z grube szkło, zwykłe szkło, kolorowe, tam drewniane, mnóstwo różnych możliwości. Więc możecie sobie wybrać, jeśli chcesz się dowiedzieć, gdzie kupić takie rolony, to też zawsze możesz do mnie napisać. Ja mogę Ci polecić te sklepy, które ja po prostu kupuję. Ok, mamy buteleczkę.
Mamy olejki, no i mamy olej kokosowy albo migdałowy <clears throat> i intencja. I to jest ważne. I teraz, kiedy tworzymy sobie nasze mieszanki, to warto wiedzieć, że faktycznie te nuty zapachowe są istotne, ale ja bym nie dawała się ponieść jakoś gdzieś tam wskakiwać w głęboką teorię, tylko bardziej bym poszła tak na czuja. To jest zawsze dobre rozwiązanie i to jest też coś, do czego zachęcam. Więc ja mam taki cel mój, że potrzebuję czegoś. Moją intencją jest to, że chcę sobie stworzyć taką mieszankę, takie perfumy, które będą mnie podnosić, czyli będą mi dodawać energii, ale będą też wspierać mnie, jeśli chodzi o skupienie. Ja mam taki bardzo intensywny czas i myślę, że ten rok w ogóle będzie taki intensywny i mocny w działaniu. No a przy moim ADHD często jest tak, że gdzieś tam jestem, wiecie, się rozpączkowuję i tych myśli jest za dużo i to działanie przestaje mi tak wchodzić w taki tunel, tylko tam chwytam się wszystkiego. A chodzi mi o to, cześć Aneta, chodzi mi o to, żeby właśnie wejść w takie skupienie, ale jednocześnie też doładować się, dać sobie energii. To jest to, co ja potrzebuję i z taką intencją tworzę dzisiejsze moje perfumy. Jaka jest Twoja? To jest Twoja decyzja, możesz się podzielić, możesz też się zapytać, czego potrzebujesz do tej swojej intencji, a możesz dać się ponieść nosowi i wierzcie mi, naprawdę, kiedy dajemy się ponieść naszemu nosowi, co nam się podoba, co nas przyciąga, naprawdę to się pięknie łączy z naszą intencją. Dobra, czyli ja najpierw wiem, że chcę skorzystać z rozmaryny. Rozmaryn świetnie wspiera koncentrację, poprawia skupienie i ekstra działa na pamięć. I w moim przypadku rozmarynu nigdy nie jest za wiele, ale jednocześnie chcę też tak osadzić trochę ten mój cel w sobie. Chcę jakby tak skupić się też, wiecie, że wsiadam i po prostu robię w pełnym skupieniu to, co chcę zrobić i tu mi świetnie się przyda olejek z kadzidłowca. Natomiast fajnie, jak perfumy mają takie trzy nuty, na tej rolce z wczoraj bodajże, zobaczycie, że mamy tą nutę głowy, nutę serca i nutę bazy, nutę podstawy. Nuta głowy to są wszystkie takie zapachy, które jak odkręcimy buteleczkę albo posmarujemy sobie tym olejkiem, to ona leci pierwsza do góry. I nawet jak pójdziecie do sklepu i kupicie te perfumy, często jest tak, że psikniecie, czy ja już dawno nie używam, ale jak pamiętam, psiknęłam i po jakimś czasie ten zapach się zupełnie zmieniał. Pierwsze zapachy, które czujemy, to są nuty głowy, to będą cytrusy, czyli dzika pomarańcza, bergamotka, cytryna, ale też mięta na przykład pieprzowa. Więc to jest ta nasza górna, tak? Nuta głowy. Ona najszybciej się nam pojawi i najszybciej nam zniknie. Później drugim zapachem będzie nuta serca. I tutaj nutą serca będą olejki drzewne, też możemy wykorzystać, ale bardziej bym poszła w kwiaty. Czekajcie, tak, bardziej bym poszła w kwiaty, czyli lawenda, Mamy też, cześć Kasia, mamy też paczulę. Nutą serca mega będzie rumianek rzymski. Teraz rumianek rzymski, słuchajcie, to jest na tą pogodę, kiedy chcemy się przenieść na taką ciepłą łąkę, wiecie, kojarzycie ten moment, kiedy po prostu słońce nam nagrzewa skórę i łąka to jest taka godzina 12, południe i ta łąka po prostu aż pachnie, wszystko tam żyje i bzyczy, to jest taki późny maj, to to jest zapach rumianku rzymskiego. I rumianek rzymski, on jest w ogóle doskonałym olejkiem na wyciszenie, uspokojenie, ale on też jest takim olejkiem, który nas będzie w tą pogodę, <laughs> jaka jest, będzie nas rozgrzewał, tak ogrzewał w środku. Więc mamy nutę głowy, to mówiłam, cytrusy, nutę serca, kwiaty, też będą różne przyprawy, więc tu się świetnie sprawdzi ten rozmaryn na tą moją pamięć i skupienie, ale do tego będzie też doskonała lawenda. I słuchajcie, lawenda, i też jakiś czas temu o tym pisałam, lawenda jest mega, mega olejkiem, cześć Kasia, ponieważ ona naprawdę świetnie działa na pracę naszego mózgu. Więc dla ADHD-owców, moi drodzy, też jest olejek, który nam pomaga w tym, że mamy trochę za mało dopaminy. Substancja czynna w lawendzie też powoduje, że trochę więcej dopaminy nasze ciało wytwarza, więc warto sobie sięgnąć po ten olejek lawendowy, zawsze gdzieś go tam dodać, jeśli, tak jak ja, macie ADHD. Warto. Dobra, czyli mamy kwiaty, czyli to jest ta <clears throat> nuta bazy, przyprawy, czyli zioła, nie przyprawy, zioła. No i mamy tą nutę podstawy. <laughs> Kasia, dużo lawendy, dużo bergamotki. Mamy tą nutę podstawy. To jest ta nuta, która zapachem, ona będzie na samym końcu. Ona będzie tak trochę się przewijać przez te wszystkie zapachy, ale na samym końcu, kiedy już ten nuta głowy minie, nuta serca gdzieś tam już tam przeminie, to nuta podstawy, ona będzie nam tak wychodzić. Więc ważne jest, żeby ona była nam taka pasująca, bo ona będzie mocna, ona będzie taka głęboka. Więc tutaj świetnie się sprawdzi kadzidło, czyli kadzidło, mirra, wetiweria, takie ciężkie, korzenne, znaczy ciężkie, nawet to nie są ciężkie zapachy, takie ziemiste zapachy, one będą doskonałe, ale jest taki jeden olejek, czekajcie, szukam go tu, który się nazywa Cananga odorata, może też być to ylang ylang, to jest takie drzewo z Ameryki Południowej, które pachnie bardzo liliowo i bardzo słodko i mimo, że jest to kwiat, bo olejek się robi z kwiatu, to dalej jest to nuta bazy i ona jest bardzo mocna i bardzo często jest wykorzystywana w perfumach. To jest taki bardzo mocny zapach i bardzo długo zostaje na naszej skórze. Dobra, więc ja tak powiedziałam Wam o tym wszystkim i teraz już nie wiem, co dodam, chociaż miałam swój taki pomysł pierwszy. Dobra, słuchajcie, szukałam bergamotki. Gdzie ta bergamotka? Tu. Bergamotka jest, słuchajcie, cytrusem, który mówi się, że jest dzieckiem dzikiej pomarańczy i lawendy.
więc ona zawsze będzie dobra. I ją dodam sobie tutaj na początek, więc tą nutę, to jest ta nasza nuta głowy. Ja sobie dodam 3 kropelki, ok. Dodam też sobie trochę dzikiej pomarańczy, którą gdzieś tu Wam sobie odłożyłam, o tu, ponieważ jej naprawdę nigdy nie jest za dużo. Jeżeli macie taki spadek energetyczny, sięgnijcie po dziką pomarańczę. To jest jeden z prostszych olejków, to w ogóle jest też olejek obfitości, a ja w tym roku postanowiłam, że ten rok będzie ekstremalnie obfity, więc warto sobie sięgnąć po dziką pomarańczę. Znowu sobie dodam 3 krople tej dzikiej pomarańczy. No i teraz mamy tą nutę głowy, tak? Natomiast wiecie, cały czas mowa o tym skupieniu, koncentracji, więc naprawdę warto sobie sięgnąć po miętę. Ja mam miętę, taki miks 5 mięt, ale może być mięta pieprzowa, może być mięta zielona, może być właśnie ten miks super mint. Grunt, żeby jeśli szukacie czegoś, co Wam poprawi koncentrację i tak Was napędzi do działania, to warto sięgnąć po tą miętę. Ale ja dam sobie jej niedużo, ponieważ też nie lubię, kiedy te mięty mi gdzieś tam za bardzo przebijają. No i teraz czas na tą nutę serca. Rumianek rzymski, o którym już mówiłam, i na pewno lawenda. To są te dwa elementy, które sobie tutaj dodaję. I znowu, rumianek rzymski jest dość wyraźny w tym wszystkim, ale dwie kropelki będą ok. Czekajcie, jeszcze nawet nie wiem, czy jeszcze mi coś tam spyknie. Dobra, to poszła jedna. Już widzę, że jest na wykończeniu, więc trzeba domówić. Ale lawendy dam z kolei dwie. Słuchajcie, to co jest świetne, to takie połączenie lawenda i dzika pomarańcza, ona pachnie doskonale. To jest tak przyjemny zapach, czy to będzie w dyfuzorze, czy to będzie właśnie w takim rolonie, jak najbardziej. No i słuchajcie, ten rozmaryn. Rozmaryn jest bardzo takim intensywnym olejkiem, ale ja też chciałabym, żeby ten zapach i ten rozmaryn działał na to, czego ja potrzebuję, więc ponieważ mówimy o koncentracji, dla mnie to tutaj dodam sobie dwie krople rozmarynu. I na sam koniec, jakby zamykamy te nasze wszystkie nuty, dodam sobie dwie krople kanangi, to może być kananga, to może być ilang ilang i dodam sobie <clears throat> 3 krople kadzidłowca, bo kadzidłowca naprawdę nigdy nie za wiele. Świetny olejek, jeśli chodzi zwłaszcza o osoby neuroróżnorodne, ale dla osób neurotypowych to jak najbardziej też się przyda, bo każdy z nas potrzebuje tego skupienia, koncentracji, wyciszenia. I patrzcie, to jest malutka buteleczka, to jest jakieś chyba 3 ml, 2-3 ml, więc ja dałam tych kropelek mniej, tak? Czyli po jednej, dwie, trzy krople. Jeżeli mamy większą butelkę typu, czekajcie, o, tu jest na przykład takie są wielkości 10 ml czy 5 ml, to wtedy <clears throat> jak najbardziej zwiększamy tą ilość tych kropli, ale też pamiętajcie, żeby to Wam sprzyjało, dawało radość. Więc ja teraz już wiem, że ten zapach mi pasuje i sobie już po prostu go dopełniam. Ale jeżeli nie macie takiej pewności, to warto, słuchajcie, po prostu sobie dopełnić do połowy olejem, tak? Czyli dajemy najpierw olejki, potem dajemy olej, ciach, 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 mieszamy I smarujemy sobie miejsca pulsu. I w ogóle pachnie mega, naprawdę. Smarujemy sobie kark. I to jest coś, co ja tu zostawiam przy moim biurku po to, czekaj, wypadnie słuchawka, po to, żeby sięgać po to i żeby pamiętać, że kiedy pracuję, to po to sięgam. I teraz jeszcze taki Wam trik pokażę, co zrobić, kiedy nie jesteście pewne, czy to jest te zestawienie, które Wam się podoba, a na przykład tych olejków jest, nie wiem, dużo i zanim zaczniecie mieszać, to chcecie się upewnić. No więc teraz uwaga, to jest turbo skomplikowany chwyt. Nie, a tak naprawdę jest bardzo proste. Odkręcacie wszystkie olejki, które chcecie. Ok. Ok, odkręcamy wszystkie olejki. Czekajcie, zaraz kot mi zacznie tu miauczyć, że chce wyjść. Dobra, wzięłam 5, tak? Odkręcamy wszystkie olejki. Dobra, łączymy je sobie tak i robimy. I wtedy to Wam pokazuje trochę, pokażę Wam ten zapach, jaki to będzie finalnie zbliżony zapach. W bardzo prosty sposób. Miałam sytuację na warsztatach, gdzie dziewczyny miały chyba z 15 tych olejków i wpadły na pomysł, że ułożyły je wszystkie, wzięły kartkę i machały i też tak będzie ok. Natomiast to jest dość prosty, fajny, przyjemny sposób. Wtedy też sobie możecie tak na czuję zobaczyć, ok, to może tych 2 krople, może tych 3 krople. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby się nie bać mieszać, tam się nic nie stanie, tu nic nie wybuchnie, ok? To jest fajna zabawa. <laughs> Wiedziałam, na bank wiedziałam, że Ci się spodoba. To jest mega fajna zabawa i to jest super zabawa też dlatego, żeby poczuć nasze ciało, bo nie musimy wszystkiego robić z głowy. Moje dzieciaki, oni robią totalnie intuicyjnie i naprawdę zdają się na swoje nosy. I chyba z miesiąc temu, czy z 2 miesiące temu Teodor zrobił po prostu sobie taką mieszankę, gdzie było mnóstwo olejku z nasion selera. I cały samochód, jak on się ten cały wysmarował, bo się strasznie spodobała, cały samochód przez parę dni dawał selerem. No, ale było mu to widocznie potrzebne, więc warto iść za tą swoją intuicją, warto sobie testować, warto się bawić, bo olejki są fajne. Wiecie, olejki są fajne do zabawy, więc bardzo Wam polecam. Jeśli macie olejki, tylko proszę, sprawdźcie ich jakość. To jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ jeżeli jakość tych olejków, jeżeli to są olejki zapachowe, polecam wziąć do torby i wrzucić do kosza. Jeżeli nie znacie jakiej jakości, jeżeli to są gdzieś, ważna jest jakość. Jakość powoduje, że to nie tylko jest perfum, to jest nie tylko zapach. To jest zdrowie, to jest wsparcie, to jest równowaga, to jest wyciszenie. One wtedy działają. Bez tej jakości nie ma działania terapeutycznego. Dobra, dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że macie chęć teraz wziąć i odpalić swoją kreatywność i ruszyć na perfumowe przygody z olejkami eterycznymi. Jeśli macie jakieś pytania, pytajcie. Jeśli chcecie spróbować olejków doTERRA, to po prostu napiszcie do mnie na priv albo zostawcie komentarz. Pięknej środy, myślałam, że jest piątek dzisiaj. Pięknej środy Wam życzę, że pełnej zapachów, ciepłych zapachów, pełnej ciepła, bo na dworze zimno i śnieg.
No, dobra, cześć.